Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie bardzo serdecznie. Witamy Was w ten piątkowy wieczór na naszym dzisiejszym live'ie. Ja nazywam się Izabela Olęcki i mamy dzisiaj wielką przyjemność gościć u nas Kasię Paczkowską. Dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry, bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie.
Ja dziękuję również, że się, że się zgodziłaś i ponieważ dzisiaj, moi drodzy, obchodzimy Międzynarodowy Dzień Języków Obcych i właśnie z tej okazji zaprosiłam do rozmowy Kasię, ale zanim wkroczymy do tej rozmowy i zanim będziemy rozmawiać o językach obcych, to chciałam tylko Wam opowiedzieć historię naszego spotkania się.
To <laughs> jest dobra historia.
Była dosyć niesamowita, a Wy proszę dajcie nam znać w komentarzu, czy nas widać, czy słychać. Jeśli będziecie nas oglądać, to y, przywitajcie się w komentarzu. Będziemy później te komentarze odczytywać, odpowiadać na nie. Jesteśmy, mam nadzieję, na żywo na Facebooku i na streamie, i na YouTubie. I mam nadzieję, że wszystko działa. Wracamy po krótkiej przerwie z tymi live'ami, po wakacjach do regularnych właśnie książek przy kawie. Więc Kasiu, widziałyśmy się w weekend na kampanii Wow, gdzie odbierałaś nagrodę za swój kurs Ciąża i poród po niemiecku, prawda?
Tak, taka jest prawda. Iza też odbierała swoją nagrodę.
Tak, więc gratuluję Ci, fantastycznie było się zobaczyć. No i podeszłaś do mnie, ponieważ miałyśmy okazję już się spotkać i widziałyśmy się wcześniej na wydarzeniu z okazji um, Polonijna Osobowość Roku, prawda? I siedziałyśmy przy jednym stoliku.
Tak. Dokładnie, to jest właśnie najlepsze, siedziałyśmy dokładnie przy jednym stole obok siebie.
Tak, i na tym wydarzeniu autorka naszej książki, doktor Aneta Notbauer, miała wtedy właśnie przyjemność odbierać tą nagrodę Osob- Polonijna Osobowość Roku i pamiętam, że siedziałyśmy, rozmawiałyśmy sobie o, o dwujęzyczności, byłaś też ze swoją rodziną, także to było chyba dwa lata temu, z tego co pamiętam.
Tak, dokładnie, to było dwa lata temu.
Mhm. Także niesamowite spotkanie, no i fantastycznie, że mogłyśmy się po dwóch latach spotkać w trochę innych okolicznościach, ale to, to nas właśnie skłoniło do tego, żeby zrobić wspólną rozmowę na tematy, które są nam bliskie. Więc opowiedz nam trochę o sobie. Wiemy, że pomagasz uczyć języków obcych z pasją i jesteś też autorką kursu Ciąża i poród po niemiecku.
Tak jest, tak jest. To znaczy moja miłość do języków to zaczęła się dawno i w sumie zaczęła się od języka angielskiego. E, nawet się śmiałam, bo ostatnio napisała do mnie moja pani od angielskiego i mówi, że nie wiem, jak to się stało, że przeszło to w niemiecki. Mm, ale faktycznie, faktycznie. To jest w ogóle bardzo ciekawe znalezienie sobie takiej niszy, bo tak naprawdę ja zaczynałam nauczanie od klasycznej takiej drogi nauczania języków. Pracowałam też z dziećmi, pracowałam też z dziećmi dwujęzycznymi, ucząc ich języka polskiego, tak więc, że tak powiem, to nauczanie no, zawsze było mi bliskie i bardzo, bardzo to lubiłam. Ale też jakby nastąpiła taka sytuacja, że sama byłam w ciąży, spotykałam dziewczyny, które właśnie były w ciąży w Niemczech i no, było to dla nich dość stresujące, jakby wiadomo, sama sytuacja życiowa jest dosyć stresująca dla każdej kobiety i tutaj pojawiały się schody językowe, bo niestety nie jest tak, że jak wiele osób zakłada, w ogóle ostatnio jakiś widziałam artykuł w gazecie, że nie wiem, czy to w ogóle się dogada wszędzie po polsku, w szpitalach i tak dalej, no nie, dużo mamy tych lekarzy, ale napra- naprawdę to było, to było, to dla mnie to był w ogóle szok, czytając coś takiego. No i też nie zawsze dogadamy się po angielsku. Jest dużo lekarzy obcokrajowców, no ale zakładajmy jednak, że jesteśmy w tym kraju, w, w którym jesteśmy, no i ten, tym językiem posługiwania się jest niemiecki. Więc odpowiadając na te potrzeby, zaczęłam sama po prostu tworzyć kurs, zbierając e, informacje sama z własnych wizyt, kiedy ja chodziłam do lekarza, rozmawiając właśnie, właśnie z klientkami. No i tak powstał ten kurs. Jest dość obszerny, bo ja po prostu też chciałam ułatwić dziewczynom sprawę i e, pozbierać wszystkie dokumenty, też je przetłumaczyć na język polski, tak żeby było im jak najłatwiej, bo Niemcy jednak przodują na pewno w skali Europy, ale myślę, że i na skalę światową, jeżeli chodzi o skomplikowane formalności. Więc no naprawdę, to, to jak, jeżeli tutaj mamy jakieś osoby, które, które gdzieś tam słuchają, to, to nie, z Niemiec na pewno wiedzą, o czym mowa, a myślę, że właśnie jak tutaj y, gdzieś masz dużo osób, z, y, dużo do czynienia z osobami z Anglii y, i z krajów anglojęzycznych, to, to na pewno nie ma takiego czegoś, jak jest w Niemczech. No i, i gdzieś tam za tym pojawiła się potrzeba. Okazało się, że nawet te materiały też jeszcze nie zawsze są do końca jasne i jest potrzebne takie wsparcie, więc też oferuję wsparcie online właśnie dla dziewczyn, zajmujemy się razem tymi sprawami, więc no jakby zajmujemy się sprawami od początku do końca, więc tutaj też się pojawiają różne elementy prawa, chociażby niemieckiego, więc się stworzyła taka no duża, duża nisza. Bałam się w nią wejść, bo zawsze mi się wydawało, że język niszowy to nie ma zbyt dużo klientów, a, ale wręcz przeciwnie. Tak więc tak, obecnie uczę kobiety w ciąży języka niemieckiego stricte do porodu i w ogóle w ciąży.
I myślę, że to bardzo ważny temat. Y, I to, co powiedziałaś, ja potwierdzam, bo mam kilka osób znajomych z Niemiec i też zawsze mi mówią, że właśnie w, w Niemczech jest wielka biurokracja i papierologia i te u-, urzędowe sprawy są dosyć trudne do ogarnięcia. No przyznam szczerze, że to jest dla mnie też takie, y, ciekawe, bo, y, nie znam tej rzeczywistości na co dzień. E, jeśli chodzi o ciążę w Anglii, to przyznam, że miałyśmy już taką rozmowę, którą też podlinkuję Wam w link, y, w komentarzu, e, z dulami w U K i o ciąży, o języku w ciąży, więc, y, tam też rozmawiałyśmy o tym, że warto znać swoje prawa, y, oczywiście znać ten język, ale też mieć na przykład plan porodu sporządzony w tym języku lokalnym, czyli u nas w angielskim, u Was w niemieckim, żeby po prostu no, było wiadomo, na co się zgadzamy, na co się nie zgadzamy.
Mhm.
A ciekawi mnie, czy w, w Niemczech jest na przykład prawo do tłumacza w, w ciąży i w, w tej opiece zdrowotnej?
Tak, jest, jest prawo do tłumacza. Wiadomo, że niektóre szpitale to też jeszcze tak różnie czasami patrzą na to troszkę dziwnie, więc właśnie to, co mówisz, warto znać swoje prawa, a ciężko egzekwować prawa, jak nie znasz języka. I to jest, i to jest właśnie to, i ja wielokrotnie też towarzyszyłam, jakby ucząc się tego też jakby nawet przy innych zabiegach, czy, czy, to jest bardzo często popularna usługa w Niemczech, że w ogóle idzie się do lekarza z tłumaczem, więc jakby obserwowałam różne sytuacje, no i po prostu, no właśnie, możemy tak naprawdę tylko to egzekwować, gdy znamy język.
Dokładnie.
No i ja wiem, że jakby teraz też rozwinięta jest sztuczna inteligencja i tak dalej, i tak dalej, możemy sobie wziąć telefon ze sobą, ale no nie zastąpi to takiej, nie zastąpi to takiej komunikacji. Ja nawet nieraz miałam takie sytuacje, bo ja też mam taki pakiet bardzo zaawansowany, że też dziewczyny mogą mnie poprosić o takie nagłe wsparcie i nawet ktoś miał telefon i tak dalej, no ale miałam e, dziewczynę, która naprawdę miała taką no, ciężką sytuację zdrowotną i nie szło się dogadać. Więc jednak warto, warto no, po-, polegać na sobie, że na pewno takie na-, narzędzia jak, jak właśnie wszelkiego rodzaju tłumacze są super, no ale wiadomo, są, są trudne sytuacje.
Mhm.
Potem właśnie też jak dziewczyny mają dzieci, czy wchodzi w to w przedszkole i tak dalej, to no, każda mama chce jakby wiedzieć, co u dziecka, a nie tylko, no nie wiem, zjadło, nie zjadło. Same, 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 sami wiecie, o co chodzi, więc...
To ja opowiem ci, też Wam taką anegdotkę. Jak wracałam z Warszawy, to rozmawiałam z moim bratem na ten temat i on się bardzo zdziwił i mówi, jak to, niemiecki dla osób w ciąży? No ale wytłumaczyłam mu, że no, no te specyficzne, ta terminologia, y, medyczna naprawdę jest czasem trudna i często nie używamy jej na co dzień. No i chociażby słowo łożysko, które po angielsku ma dwa znaczenia i jedno łoży-, po polsku ma dwa znaczenia, że to łożysko na przykład właśnie te, takie industrialne, e, jeśli przetłumaczylibyśmy sobie przez sztuczną inteligencję, to myślę, że mogłoby tutaj dojść do nieporozumienia, prawda?
Mhm. Mogło.
<chuckles>
<laughs> Mogłoby, dokładnie. Więc właśnie to, co mówisz, to w ogóle bardzo fajne, właśnie o tym nieużywaniu tego języka na co dzień, bo ja też właśnie prowadziłam taki stacjonarny kurs, bardzo podoba, spodobał się na początku ten pomysł Niemcom, wbrew pozorom, nie Polakom. Przygarnęła mnie taka bardzo fajna pani z takiego, nie wiem, jakby centrum pomocy rodzinie i też robiliśmy taki kurs stacjonarnie. I przyszła bardzo fajna para, taka Polka i chłopak w sumie, który całe życie spędził w Niemczech. Był Polakiem, ale wychowywał się tam. No i on sam mówi, że słuchaj, ja biorę te materiały z kursu, są fantastyczne, bo ja w życiu nie słyszałem takich słów. Żyję cały czas w Berlinie od początku życia, ale w życiu nie mam pojęcia, co to w ogóle jest. Więc to jakby no, samo to świadczy, że, że no nie mamy z tym do czynienia na co dzień.
Terminologia medyczna i skomplikowane czasem wyrażenia jednak wymagają, myślę, takiego przygotowania. No dobrze, to wkraczamy do naszego tematu. Ja tylko przypomnę Wam, że Książki przy kawie to jest cały cykl rozmów, który pomaga rodzicom, nauczycielom dzieci dwujęzycznych i naszym ogólnym założeniem jest to, żeby zakochać się w czytaniu i żeby przybliżyć Wam trochę też sytuację właśnie wychowa- wychowywania na emigracji. Księgarnia Czytam i Mówię po polsku w Wielkiej Brytanii działa ponad dziesięć, dziesięć lat. Na naszej stronie internetowej znajdziecie ponad dwa tysiące produktów i z naszych usług korzysta ponad dwieście polskich szkół sobotnich. A dzisiaj, tak jak mówiłam na początku, spotykamy się z okazji Dnia Język-, Języków Obcych. Międzynarodowy Dzień Języków Obcych to jest właśnie dzisiejsze święto, dwudziestego szóstego września, więc zastanówmy się z Twojego doświadczenia, Kasiu, z doświadczenia Twoich klientek, czy warto się uczyć tych języków obcych i dlaczego?
Jakby myślę, że odpowiedź jest oczywista, aczkolwiek w dzisiejszych czasach to nie wiem, jak ja czasami słucham niektórych osób, to naprawdę ja jakby tutaj wiadomo o moich klientkach, no to można by długo opowiadać też o różnych nieporozumieniach. Wiadomo, że warto, ale ja sama, bo ja w ogóle rozpoczęłam, znaczy rozpoczęłam, skończyłam studia w Niemczech, więc ja sama pamiętam początki, to ja nie byłam jakimś takim prymusem, wiadomo, zdałam te wszystkie wstępne egzaminy, ale znowu język akademicki, a język w życiu to jest zupełnie co innego. Myślę, że każda osoba, która gdzieś tam jest na emigracji, to wie, o czym mówię. Ja pamiętam, jak pierwszy raz szłam z kartką do księgarni zamówić sobie podręczniki. Tutaj zdany super egzamin, a tutaj po prostu... <laughs> Tak więc, tak więc no, ja dużo, dużo pamiętam takich sytuacji też na początku, gdzie nawet ta, to takie poczucie, że nie znam dostatecznie języka, gdzieś tam mnie blokowało w różnych sytuacjach. Próbowałam aplikować do pracy i sobie myślałam, dobra, to wezmę jednak to niższe stanowisko, bo boję się, że sobie nie poradzę. Ja nigdy może nie byłam jakaś taka strachliwa, no ale było to na pewno bardzo duże ograniczenie.
No i widzę zresztą no, dla osób, du- dużo jestem na, na gdzieś tam nawet na jakichś takich grupach, gdzie są właśnie Polacy w Niemczech, no i proszą o, o pomoc. I ja widzę, że no bardzo, tak mi się wydaje, że ciężko jest po prostu żyć w takiej, w takiej sytuacji, że po prostu naprawdę nie zna się tego języka, bo to się wiąże właśnie z każdą wizytą u lekarza, z każdą wizytą w urzędzie, a w Niemczech na przykład jest dużo, no nie wiem, właśnie już mówiąc o mamach, no to mamy mają dzieci w szkole, w przedszkolu, no i też sobie wyobrażam, że to musi być bardzo ciężka sytuacja. Też miałam kiedyś klientkę, jak zaczynałam, z którą chodziłam na zebrania do przedszkola i wszystko jej tłumaczyłam jako tłumacz. No to okej, raz może no fajnie, ale rzeczywiście no był problem, bo jak ja nie byłam dostępna, no to ciężko, ciężko było w ogóle coś tam wymyślić. Więc no myślę, że to, to gdzieś tam daje nam taką niezależność i po prostu też dobre jakby, żeby dobrze się czuć w tym kraju. I na przykład, ja mówię, najwięcej mogę się wypowiedzieć akurat o Niemczech, bo znam je od, od podszewki, że na przykład to jest kraj, w którym ciężko się odnaleźć bez znajomości języka. Że ta mentalność jednak ona jest taka troszeczkę chłodniejsza, troszeczkę bardziej wycofana i na pewno ciężej jest się zaprzyjaźnić, gdzieś tam tak wejść na sto procent w relację, gdy jednak nie znamy języka, więc tak jak widać, jeżeli chodzi o pracę, o życie prywatne, o życie rodzinne, no język jest niezbędny, tak więc myślę, że na pewno warto.
Mhm, jasne. A y, z Twoich obserwacji, czy Polakom łatwo się jest uczyć innych języków, czy mamy jakieś takie specyficzne blokady, czy, y, czy ograniczenia, y, czy jest nam trudno, czy łatwo, jak to widzisz?
Wiesz co, myślę właśnie z doświadczenia, w sumie uczę języka od dwunastu lat e, i myślę, że ogólnie jest nam łatwo, ale my mamy właśnie dużo blokad. Bo ja myślę, że Polacy są ogólnie, nasz język sam w sobie jest trudny e, stosunkowo do innych, kiedy porównujemy i myślę, że nam ogólnie jest łatwo, ale my się bardzo wstydzimy mówić. I to jest nasz problem największy. W ogóle mam tak, takiego fajnego kursanta, który jest Szwedem, uczy się języka polskiego, oczywiście z, z miłości. E, I naprawdę dobrze mu idzie. I co powiedział bardzo pozytywnego o Polsce? On akurat mieszka pod Warszawą i mówi, że tutaj w zasadzie wszyscy mówią po angielsku. Że to jest takie bardzo pozytywne, że Polacy w ogóle bardzo dobrze mówią po angielsku. E, tylko się po prostu wstydzą. I to bardzo często też zauważyłam, czy nawet sama jako studentka, gdzie było no, nas dużo z Polski, to jakby inne nacje no, w ogóle nie ma problemu, <laughs> gadam, co mi ślina na język przyniesie, a u nas to jest bardzo, bardzo dużo takiego, dobra, zastanowię się, nie no, bo głupio wyjdzie. I, i myślę, że to dotyczy też każdego pokolenia, i młodszych ludzi, i, i starszych. To znaczy patrząc na, na moją mamę, jeżeli ogląda, to pozdrawiam ją, wiem, że, wiem, że na przykład no, bardzo ciężko jest jej przebrnąć przez taką barierę, a co jak powiem źle, mimo że dosyć dobrze zna język. Więc no, myślę, że to jest nasz taki generalnie narodowy problem. Nie wiem, czy to właśnie wynika z tego systemu, w jakim my się uczymy, ale naprawdę, naprawdę Myślę, że to jest ciężkie, dlatego zawsze jak dostawałam od moich kursantów wiadomość, nie wiem, typu, e, miałam taką fajną panią i ona mi napisała: słuchaj, kupiłam sobie leki pierwszy raz w aptece od dziesięciu lat, zawsze musiałam kogoś prosić. No to dla mnie był po prostu najlepszy komplement. Wiadomo, że egzamin, jak ktoś się uczy do matury i tak dalej, no to super. To jest trochę co innego, ale właśnie, że ktoś złamał tą barierę, to był w ogóle najlepszy prezent i największy sukces dla mnie.
Fantastycznie, tak. Ja myślę bardzo podobnie, zgadzam się z tym, co powiedziałaś, że ciężko nam czasem się tak rozgadać i rozluźnić w tej, w tej rozmowie, nawet jeśli mamy kompetencje językowe na wysokim poziomie. Przepraszam Was za psa, bo akurat ktoś dzwoni do drzwi, więc on tutaj się trochę ekscytuje. No dobrze, a jesteś też mamą i powiedz mi, bo to jest pytanie, które pamiętam, że zadałaś, gdy siedziałyśmy z doktor Anetą przy stoliku i zadałaś jej właśnie to pytanie, ponieważ sama jesteś mamą. Czy dzieci, które wychowują się właśnie w tych dwóch systemach językowych, w dwujęzyczności, czy to wpływa na ich rozwój mowy i czy widzisz to u swoich dzieci i jak to jest u Was z perspektywy mamy?
To znaczy tak, u nas właśnie taka sytuacja jest troszeczkę specyficzna, bo obecnie jesteśmy w Polsce, ale tak, ja pamiętam, właśnie w ten sposób zagadałam. E, I tak naprawdę może to taka trochę niepopularna opinia, ale ja też właśnie dużo obserwowałam dzieci, że tak powiem, moich znajomych, dzieci, z którymi pracowałam, bo właśnie też pracowałam przy wielu projektach z dziećmi dwujęzycznymi, czy nawet na takich prywatnych korepetycjach jeden na jeden. E, I wydaje mi się, jakby, że, znaczy myślę, że wiele osób to zna te takie fajne mieszanie, że tak powiem, językowe, ale wydaje mi się, że dzieci czasami mają problem takim też na przykład otworzeniem się troszkę. Na pewno moim zdaniem trzeba rozróżnić taką dwujęzyczność, jak rodzice są dwujęzyczni, w sensie właśnie na przykład mama Polka, tata Anglik, a co innego jak są rodzice Polacy i oni wkraczają właśnie w tak, no, w to życie takie codzienne, ale jednak w domu mówi się po polsku, no bo właśnie akurat mój mąż jest Polakiem. Więc, więc to było takie troszkę, że na przykład ciężko było syna zachęcić na początku do mówienia w przedszkolu po niemiecku. Więc tak, myślę, że to też dużo też zależy od dziecka, więc ja bym tutaj tak może nie generalizowała, ale co na pewno, no to jest ogromne poszerzenie słownictwa. Dziecko widzę, że też dużo jest jakby chętniejsze, bardziej chętne, w każdym razie łatwiej mu przychodzi uczenie się innych języków. Ja jakby nigdy nie kładłam może takiego u nas w domu nacisku na angielski, no bo ja zawsze myślałam, dobra, ten niemiecki, a na przykład widzę, że syn bardzo ładnie łapie melodię na przykład językową. Jak on coś ogląda po angielsku, no to bardzo ładnie to potrafi powtórzyć, a osoba taka dorosła, że tak powiem, już niekoniecznie, więc na pewno to jest niesamowite, niesamowity prezent, jaki można dać dziecku, ale właśnie też trzeba wiedzieć, jak, jak to robić, żeby je wspierać w tym wszystkim, a, a nie mu utrudniać. Ja też nie jestem, że tak powiem, taka mądra, bo to właśnie a, mama nauczycielka, ale tym bardziej mamy nauczycielki są sfiksowane <laughs> trochę na takich rzeczach, Więc nie chcą zaszkodzić, czasami nie wiedzą, jak pomóc, więc to czasami to jest łatwiej, jak może kto, ktoś, ktoś podpowiada, to jakiś ekspert. Ale, ale myślę, że, że jakby też, żeby mamy te dwujęzyczność się nie stresowały, że czasami coś nie wychodzi, czasami wychodzi coś troszkę później, ale z bardzo dobrym efektem.
Tak, i pamiętam, co odpowiedziała doktor Aneta, że nie ma takich badań, które potwierdzają właśnie, że dwujęzyczność wpływa negatywnie na rozwój mowy i żeby zawsze też pamiętać o tym, żeby wspierać ten język nasz domowy, ten ojczysty, czyli w naszym przypadku język polski, dlatego że język większościowy będzie bardzo dominujący w życiu tego dziecka, czy niemiecki u was, czy angielski u nas będzie obecny w szkole, w przedszkolu, w świecie po prostu i on będzie przeważał. Także my, jeśli jako rodzice podejmiemy ten wysiłek, bo to jest wysiłek, żeby dbać o język polski, to zafundujemy dziecku dwujęzyczność już na starcie. A często jest tak, że język polski właśnie mm, trudniej się rozwija w takiej sytuacji, kiedy, kiedy dominuje ten język, język większościowy. No i my na przykład w naszej księgarni zawsze mówimy o tym, że język polski jest dla tych dzieci językiem drugim i że też materiały, które są dobierane dla tych dzieci, powinny być bardzo specyficzne, bardzo konkretne dla tych dzieci, żeby, żeby spełniać ich, ich potrzeby.
Mhm.
Także zachęcamy Was do tego, żeby Wasze dzieci też znały drugi język, czyli język polski. A tak jak powiedziałaś, poznanie drugiego języka zawsze ułatwia poznanie kolejnego języka, czyli trzeci język. To wtedy już jest naprawdę dużo łatwiej.
Tak, ja jeszcze właśnie chciałam coś ważnego dodać. Aha, to takie z mojego doświadczenia też, bo mm, mam wrażenie, że też placówki edukacyjne jakby nie zawsze sobie zdają z tego sprawę. Jak właśnie, bo ja też jakby dużo czytałam, też właśnie korzystałam z waszej książki i jak właśnie ja byłam świadoma tego, że trzeba wspierać ten język ojczysty w domu, ale wiem, że bardzo często na przykład placówki robią taki nacisk, że proszę tam, nie wiem, właśnie rozmawiać z dzieckiem po niemiecku. My trafiliśmy też na bardzo fajną panią logopedę, która w sumie tutaj była przygraniczna, więc była bardzo świadoma tych tematów, więc ona bardzo, bardzo mówiła, słuchajcie, język polski, język polski w domu, on się nauczy. Możecie w ostatnim roku przed szkołą pomyśleć o jakichś lekcjach po prostu na przykład dodatkowych. Mm, ale tak, tak, to ja jakby też właśnie tak się spotykam, nie, nie wiem właśnie jak jest w Anglii, ale że, że często jak dziecko powiedzmy mało się odzywa, czy, czy nie chce mówić, to jest jeszcze większy nacisk, żeby rozmawiać z nim w domu w tym właśnie języku obcym. A właśnie, żeby nie ulegać tej presji, bo to, to wyobrażam sobie, że też może być ciężkie, bo mamy się martwią, bo chcą pomóc, e, ale tak, tak, to, to, to zdecydowanie jest bardzo ważne, to też potwierdzam to, co mówisz, żeby właśnie dbać o ten język ojczysty.
Mhm, tak, no i my zawsze też opieramy się na opiniach specjalistów, czyli tak jak mówisz, logopedów, osób, które się tym zajmują profesjonalnie, no i oni wszyscy powtarzają, że właśnie ten język, który jest obecny w domu, on On jest pierwszy, więc żeby, żeby naprawdę dbać o, o język polski, a język otoczenia naprawdę przyjdzie, przyjdzie z, z czasem. Dobrze, to chciałam Cię zapytać właśnie o książkę Przepis na dwujęzyczność. Jak Ci się podobała, co Ci się podobało najbardziej, komu by się poleciła?
E, to był w ogóle świetny prezent, akurat przy naszej rozmowie wtedy. To był po prostu idealny prezent, tak więc mi się bardzo podobała. E, uważam, że to takie fajne narzędzie napisane mm, w taki fajny, przystępny sposób, bo ja też w ogóle pisałam swoją pracę licencjacką o dwujęzyczności, więc też dużo korzystałam z różnych źródeł. E, I pamiętam, że ta literatura była czasami taka dosyć toporna, w sensie, albo mocno naukowa i myślę, że taka mama, która nie ma czasu i ona chce po prostu, po prostu sobie przeczytać na spoko- znaczy w takiej przejrzystej formie, to myślę, że właśnie Przepis na dwujęzyczność to jest taka książka, wszystko wytłumaczone bardzo konkretnie, właśnie jakich błędów nie robić. Tak więc poleciłabym każdej mamie, która właśnie zmaga się z tą sytuacją, nawet nie chcę mówić problemem, sytuacją, zresztą kupiłam ją kilku koleżankom właśnie w prezencie, jak jej się urodziły dzieci. <laughs> Tak więc wiem, że korzystają, właśnie nawet dzisiaj z jedną rozmawiałam. E, więc uważam, że jest to naprawdę taki świetny przewodnik, jak to wszystko, że tak powiem, ogarnąć. E, więc polecam serdecznie, tym bardziej, że dzisiaj słyszałam, że właśnie e, kod, e, to, to bardzo, bardzo polecam. Polecam. Znaczy mówimy tak ciągle o kobietach, polecam rodzicom. Tak więc uważam, że to jest fantastyczna pozycja, naprawdę taka wyróżniająca się na rynku. A książek przeczytałam akurat sporo. <laughs>
Super. Tak, masz rację. Ja właśnie usta- ustawiłam dla Was specjalnie z okazji tego dzisiejszego święta kod zniżkowy język bez polskich znaków, który daje Wam dwadzieścia procent zniżki na wszystkie poradniki dla rodziców. Link do, do poradników umieścimy w opisie. No i ten kod przedłużyłam go do końca weekendu, żebyście mieli czas spojrzeć sobie na poradniki, poradnik właśnie przepis na dwujęzyczność. Odkąd spotkałyśmy się na tym wydarzeniu, my wydaliśmy również drugą książkę, Dwujęzyczna moc, która jest skierowana wprost do dzieci i to jest książka dla dzieci z zadaniami, z ćwiczeniami i ona również jest objęta tą zniżką. Także ta sama autorka, ta sama idea, dwujęzyczność, dwujęzyczna moc i kod możecie wykorzystać sobie na wszystkie poradniki. Działa do końca weekendu, nie obejmuje dostawy. Bardzo fajnie nam się rozmawia, Kasiu. Czy chciałabyś jeszcze na koniec, zanim zakończymy, czymś takim się podzielić z okazji Dnia Języków Obcych?
To znaczy ja chyba chciałam może zostawić takie przesłanie właśnie, żeby się nie wstydzić po prostu, bo to nam zawsze jakoś tak Polakom, Polakom, Polkom bardzo, bardzo doskwiera i naprawdę ja przez tyle lat, mówię, bo pracowałam i dla, dla takich komercyjnych firm, i dla firm, i dla uniwersytetu, i z dziećmi, i po prostu chyba właśnie życzyłabym nam wszystkim, żebyśmy się mniej wstydzili i chętniej próbowali naszych sił w mówieniu języków obcych. Bo naprawdę, naprawdę myślę, że też osoby, które też jeżdżą po świecie, widzą, że my naprawdę nie mamy się czego wstydzić i mamy ogromny potencjał, więc tak, tak, myślę, że, że oczywiście języków warto się uczyć, ale warto z tej wiedzy korzystać, bo ja też znam mnóstwo, mnóstwo takich osób, które po prostu były na wielu, wielu, naprawdę wielu kursach i po prostu nic z tym dalej nie zrobiły i po prostu stoi pięćdziesiąt podręczników do angielskiego, w kółko te same poziomy i od początku, i bo ktoś się czuje jeszcze niedoskonały. I naprawdę, mówię, najlepsze to, co możemy zrobić dla siebie, to właśnie odezwać się na wakacjach. Że może jak się wstydzimy w jakimś takim, że tak, mi się wydaje, że też najciężej się odezwać w takim towarzystwie, gdzie się znamy, że na przykład są inni Polacy i mamy coś powiedzieć. Ja też przerabiałam tę sytuację, ale może spróbujmy od jakichś mniejszych kroków, na wakacjach, w jakiejś instytucji, gdzieś, gdzie kto, nikt nas na, na pewno nie wyśmieje. Więc tak, życzę nam Polakom przede wszystkim odwagi właśnie w tym mówieniu w językach obcych.
Wspaniale. Myślę, że to świetne podsumowanie naszej rozmowy, żeby się nie wstydzić i żeby, żeby się tak trochę rozgadać w tych językach obcych i żeby ich używać z lekkością i, i korzystać z tego, z tego dobrodziejstwa dwujęzycznej mocy, którą, którą mamy. Dziękuję Ci bardzo serdecznie, Kasiu, za, za rozmowę. Mam nadzieję, że zainspirowałyśmy Was do tego, żeby poczuć tą dwujęzyczną moc. Ja jeszcze przypomnę dla osób, które nas oglądają, że już w poniedziałek spotykamy się na spotkaniu o G C S E z języka polskiego, bo tutaj w Anglii możemy zdawać język polski jako obcy na egzaminie w szkole ponadpodstawowej, do czego właśnie zachęcam rodziców, którzy mają dzieci w szkole ponadpodstawowej, żeby dzieci zdawały ten egzamin, dlatego że on jest traktowany na równi ze wszystkimi innymi językami obcymi, więc możemy po prostu mieć dodatkowe, dobre oceny, zazwyczaj dobre oceny z, z tych egzaminów. Także to wydarzenie w poniedziałek o osiemnastej. Można się zapisać, wkleję również link tutaj do, do opisu. No i to tyle. Nie wstydźcie się języków obcych, mówcie, mówcie w językach obcych. Kasiu, dziękuję Ci bardzo serdecznie za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy i do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję pięknie.